Cześć, witajcie w Telewizji Podatkowej TV. Ja nazywam się Rafał Chmielewski, a to, moi przyjaciele, jest 17. odsłona Telewizji Podatkowej. Waszej Telewizji Podatkowej. Zapraszam. Witajcie ponownie. W swoim serwisie www.podwójneopodatkowanie.pl bardzo często widzę takie pytania, wasze pytania i wątpliwości, które z pozoru są bardzo tylko proste i nie wymagające dużego zasobu informacji. Natomiast te pytania zdarza się, że zawierają drugie dno i żeby na nie odpowiedzieć, trzeba naprawdę dużego zasobu wiedzy, informacji. I tak było w przypadku pewnego polskiego naukowca, który wyjechał za granicę, dokładnie do Stanów Zjednoczonych. Tam prowadził badania naukowe zakończone sukcesem, a zatem ma on duży wpływ w rozwój nauki nie tyle polskiej, ile ogólnie rzecz biorąc światowej. Po przyjeździe do Polski okazało się, że nie dotyczy go ulga abolicyjna, jak również abolicja podatkowa i musiał zapłacić bardzo wysoki podatek od dochodów, które otrzymał za granicą, a które dochody wcale nie były takie wysokie. Okazuje się bowiem, że osoba, która prowadzi badania za granicą, z reguły jest zwolniona z podatku dochodowego za granicą, jeżeli prowadzi badania dla dobra publicznego, a zatem nie dla własnej korzyści majątkowej. W związku z tym, że osoba taka jest zwolniona za granicą z podatku, to jest opodatkowana w Polsce właśnie na podstawie artykułu 27 ust. 1 ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, a zatem opodatkowana jest według polskiej skali podatkowej. A zatem opodatkowana jest mniej korzystnie niż gdyby była po prostu opodatkowana za granicą. I tak na przykład osoba, która zajmuje się innego rodzaju profesją, na przykład sprzedaje w sklepie lub też jest na przykład grafikiem komputerowym za granicą, jest tam opodatkowana znacznie bardziej korzystnie niż osoba, która w tym samym państwie zajmuje się nauką, prowadzi badania naukowe, gdyż ona jest tam zwolniona z podatku, to prawda, ale w Polsce jest w sumie opodatkowana znacznie mniej korzystnie niż gdyby była opodatkowana za granicą, bo gdyby była opodatkowana za granicą, to wówczas jej dochód byłby zwolniony z opodatkowania w Polsce. Natomiast jeżeli byłaby zobowiązana do rozliczania się również w Polsce tego dochodu na podstawie metody zaliczenia proporcjonalnego, to wówczas miałaby ona prawo do tego, aby skorzystać z ulgi abolicyjnej i wówczas również jej dochód byłby de facto zwolniony z opodatkowania w Polsce. Tymczasem Polskim naukowcom pracującym za granicą, zwolnionym z podatku za granicą, ulga abolicyjna nie przysługuje, dlatego że w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych, artykuł 27g, osoba, która chce skorzystać z ulgi abolicyjnej, musi rozliczać się w Polsce z zagranicznego dochodu metodą zaliczenia z progresją. To nie jest jedyny problem, który dotyczy naukowców pracujących za granicą i zwolnionych tam z podatku. Dlatego, że bardzo często takie badania trwają przez długi okres czasu, często jest to nawet kilka lat i taki wyjazd wiąże się z pobytem całej rodziny za granicą. Bardzo często jest tak, że taki dochód otrzymywany przez naukowca to jest jedyne źródło utrzymania dla całej rodziny, a zatem nie trudno sobie wyobrazić wysokie koszty utrzymania w ogóle życia za granicą pochłaniają wówczas całe lub prawie całe wynagrodzenie otrzymywane przez naukowca i wówczas po przyjeździe do Polski okazuje się, że trzeba zapłacić podatek od, biorąc pod uwagę warunki polskie, od dosyć wysokiego dochodu, przy czym zauważmy, że pieniądze zostały za granicą skonsumowane po prostu na potrzeby, na zwykłe, codzienne potrzeby. Co więcej, wynagrodzenie naukowca bardzo często jest tak, że jest za granicą obniżone. Obniżone jest o wartość podatku, którego on nie musi zapłacić, bo okazuje się, że często jest tak, iż instytuty naukowe za granicą zdają sobie sprawę ze zwolnienia z podatku dochodowego za granicą i same obniżają jakby wynagrodzenie takiego naukowca właśnie o wartość tego podatku, nie zdając sobie z tego sprawy, że po przyjeździe do Polski taki naukowiec będzie musiał zapłacić i tak, i tak od tej kwoty podatek. W tej sprawie rozmawiałem już z panią Ewą Matyszewską, udzieliłem wywiadu właśnie w Gazecie Prawnej i mam nadzieję, że sprawa odbije się szerszym echem, tak jak to było w przypadku zwrotu podatku z zagranicy w kontekście abolicji podatkowej, gdzie po moim wywiadzie Rzecznik Praw Obywatelskich skierował odpowiednie pismo do ministra finansów w celu wyjaśnienia pewnych nierówności i dysproporcji wśród podatników i mam nadzieję, że tak będzie również i w tym przypadku. Czy są jakieś możliwości złagodzenia z tego stanu rzeczy? Oczywiście, że są. Zauważcie, że w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych mamy taki zapis, iż osoby, które otrzymują stypendium zagraniczne, znajdują się za granicą, mają możliwość odliczenia od przychodu pełnej kwoty diety za każdy dzień pobytu za granicą. Niestety naukowcy polscy bardzo często jest tak, że nie otrzymują stypendium zagranicznego, a zatem nie mogą skorzystać z tego przepisu. A więc Jednym ze środków, ze sposobów złagodzenia obecnego stanu rzeczy byłoby wprowadzenie takiej zmiany prawa podatkowego, które umożliwiłoby również i naukowcom odliczenie diety od swojego przychodu za każdy dzień pobytu za granicą. Innym sposobem na rozwiązanie tego problemu może być po prostu chęć opodatkowania się za granicą danego naukowca, bo kiedy zostanie on opodatkowany za granicą, to wówczas albo jego dochód zostanie wyłączony z opodatkowania w Polsce i będzie on opodatkowany tylko za granicą, a zatem będzie opodatkowany korzystniej, albo też jeżeli to jest kraj, gdzie w umowie o unikaniu podwójnego opodatkowania jako metoda na uniknięcie, zapobieżenie podwójnemu opodatkowaniu jest metoda zaliczenia proporcjonalnego, to wówczas dany naukowiec będzie mógł skorzystać z ulgi abolicyjnej, która de facto wyłączy jego dochód z opodatkowania w Polsce. A zatem jest to drugi sposób na uniknięcie tego problemu i zlikwidowanie tej dysproporcji w opodatkowaniu, która dotyczy osób zajmujących się nauką za granicą i osób zajmujących się innego rodzaju profesją. Więc miejmy nadzieję, że ten stan ulegnie zmianie i polscy naukowcy będą chętniej wyjeżdżali za granicę i tam sławili dobre imię polskiej nauki, czego im, sobie i Wam życzę. Dziękuję serdecznie, mówił Rafał Chmielewski, Telewizja Podatkowa TV.